Witam Państwa na kanale Akademia Shinobi. W dzisiejszym krótkim filmie zajmiemy się czymś takim jak sześć błędów człowieka spostrzeżonych przez Cicera na różne rzeczy, które to określa błędy poznawcze w umyśle człowieka. Cicero, czyli Marek Tuliusz, był to rzymski mówca, polityk, pisarz, filozof, prawnik, kapłan oraz dowódca wojskowy. Za swoje osiągnięcia i ogólny poziom, jaki prezentował, szanowany był nawet przez wrogów, a obecnie uznawany za jednego z ważniejszych twórców literatury. No i jak Państwo widzą, z wielu kultur, epok, czasów będziemy poruszać tematy. Coś, co jest przydatne, to po prostu jest przydatne, a shinobi byli ludźmi, którzy dostosowywali się do różnych rzeczy i dostosowywali różne rzeczy do własnych celów. Także przejdźmy do tematu. Sześć błędów poznawczych według Cicera. Pierwsze. Wiara czy też iluzja w to, że jeden człowiek, niszcząc innego, ma profity. Punkt numer dwa. Są ludzie martwiący się o rzeczy, które ich nie dotyczą, a w szczególności o te, których nie mogą zmienić lub wprowadzić korekty. Punkt numer trzy. Są ludzie, którzy mówiący, że coś jest niemożliwe, tylko dlatego, że oni nie potrafią tego zrobić, ponieważ nie doszli, jak taką sprawę można rozwiązać. Punkt numer cztery. Ludzie trzymają krótko fałszywą czy też słabą dumę, preferencje i sprawiedliwość, w przełożeniu na normalny język odmowa odsunięcia na bok błahych spraw w celu większego dobra. Punkt numer pięć. Ludzie przestają się uczyć i nie kontynuują treningu umysłu i ciała przez odpowiednie zachowania oraz brak czytania odpowiednich dzieł lub wręcz przeciwnie, zajmowanie się głównie bezmyślnymi, głupimi dziełami. Punkt ostatni, czyli szósty. Ludzie myślą i wierzą, że inni myślą, wierzą, mają takie same poglądy na sprawy i żyją tak samo jak oni.
I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Można powiedzieć bardzo krótki, aczkolwiek uważam treściwy. Także dziękuję za poświęcony czas i obejrzany materiał. Do zobaczenia.